Anna Ciamciak.
Paweł Marciniak.
Witamy i zapraszamy na Teleskop Gospodarczy.
Program, w którym dbamy o Państwa portfele.
Na początek sprawdźmy, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy.
Biznes na kółkach. Kto i dlaczego nielegalnie prowadzi biznes w budkach? Jak zmienia się świat takich punktów gastronomicznych?
Kwitnie handel numerami kart kredytowych. Jak bezpiecznie z nich korzystać, by wirtualnie nie dać się okraść, bo to boli naprawdę.
Oraz paliwowy zawrót głowy. Jak zmienia się rynek w czasie szalejących cen? Jakie paliwo, paliwo wybrać dziś, by jutro nie zbankrutować?
Koniec wolnej Amerykanki. Poznań wypowiada wojnę nielegalnym budkom handlowym i gastronomicznym. Każdy, kto nie zalegalizuje takiej działalności, będzie musiał zwinąć interes. Taki los podzielą już, podzieliła już choćby budka przy Auli Nowej. Następne czekają w kolejce. Na razie spokojnie mogą spać ci przedsiębiorcy, których budki niczym wóz drzymały mogą zmieniać miejsce postoju. Właściciele budek handlowych i gastronomicznych są oburzeni. Tyle lat nikomu nie przeszkadzały punkty z hot dogami czy kioski ruchu przy ulicach, a teraz nagle urzędnicy podnoszą raban. Ci ostatni tłumaczą, że przed euro trzeba posprzątać Poznań i uporządkować przestrzeń miejską, bo jak cię widzą, tak cię piszą. A na euro przyjedzie do nas kilkaset tysięcy turystów i kibiców. Karolina Słotwińska-Lisiak.
W nowym miejscu, w nowym pawilonie i z nową ofertą. Właściciel znanej wszystkim poznańskim kibicom budki z małą gastronomią przygotowuje się do Euro dwa tysiące dwanaście.
Rozbudowana jest powiększona budka. Chcemy wprowadzić nowy asortyment. Miejmy nadzieję, że, że będzie dobrze.
Dobrze będzie tylko tym, którzy tak jak pan Bartosz działają legalnie, a że nie jest to regułą, pokazują wyniki kontroli Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego. Na osiemdziesiąt jeden skontrolowanych pawilonów połowa okazała się samowolami budowlanymi. Na te, których nie da się zalegalizować, urzędnicy wydają nakaz rozbiórki.
Dokładnie trzynaście takich nakazów zostało już wykonanych przez inwestorów, to znaczy usunięto z przestrzeni publicznej lub zostało rozebranych trzynaście kiosków lub pawilonów, które zostały tam umieszczone nielegalnie. Prowadzimy kolejnych kilkanaście postępowań wyjaśniających, które w większości przypadków niestety zakończą się kolejnymi rozbiórkami.
Tak może być między innymi w przypadku budek przy Placu Wiosny Ludów. Urzędnicy sprawdzili, że legalnie stoi tu tylko ten kiosk ruchu. Pozostałe, łącznie z punktem poboru opłat za parkowanie, zostały postawione niezgodnie z prawem, a konserwator zabytków na pewno nie pozwoli ich zalegalizować.
Moim zdaniem powinno być wybudowane tu coś innego, żeby to jakoś lepiej wyglądało i jakoś ładniej na wszystko się patrzyło.
To wygląda nielegalnie i to powinno być wszystko automatycznie usunięte stąd. To jest, to jest chyba najlepsza metoda, tutaj włodarze powinni coś z tym zrobić.
Na opornych można nałożyć grzywnę dziesięć lub pięćdziesiąt tysięcy złotych w przypadku firmy. W skrajnym przypadku budki zostaną rozebrane za właściciela, a urzędnicy obciążą go kosztami. Sprzedawcy dziwią się, stało tyle lat i nikomu to nie przeszkadzało, a na pewno nie klientom.
Wydaje mi się, że przyzwyczaili się też ludzie, bo przychodzą stali klienci, nie? Także <laughs> jak, jak nie będzie, no to będą tylko te duże sieci. I praktycznie te małe rzeczywiście już teraz mają coraz mniejsze prawo bytu, nie? Na, na rynku.
Ale tu przede wszystkim chodzi o uporządkowanie przestrzeni. W końcu za kilka miesięcy przyjadą do nas goście z zagranicy, którzy na podstawie tego, co zobaczą, wyrobią sobie o nas zdanie. A jak na razie to, co widzą przybysze z innych miast, bardziej odstrasza niż przyciąga.
Małe estetycznie, ładne miasto, a jestem ze Śląska, także mówię, nie pasuje na pewno do wystroju tej ulicy, tego miasta.
Szukałem tutaj koziołków poznańskich, nie ma, są tylko majtki i takie różne tandetne rzeczy. Niefajnie.
Takich przykrych zaskoczeń nie da się jednak do końca uniknąć, zwłaszcza że z takimi budkami na kółkach urzędnicy na razie nie wygrają, bo brak im odpowiednich uprawnień. Ścigania ich nie przewiduje prawo budowlane. Kupowanie w nich jedzenia to przyjemność na własną odpowiedzialność.
Nie jest to dla mnie zbyt higieniczne i apetyczne, tak się wyrażę.
Nie jest dobre to jedzenie przy okazji, bo wolę sobie sam zrobić coś.
Poznańscy urzędnicy przygotowali odpowiednie zmiany w prawie, ale na razie bez większego efektu. Ministerstwo Infrastruktury uznało bowiem, że gmina może wpływać na lokalizację takich kiosków warunkami miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Karolina Słotwińska-Lisiak, Teleskop Gospodarczy.
Wielu trudno wyobrazić sobie życie bez niej. Dziś trudno często też bez niej zrobić zakupy przez internet. To karta kredytowa. W Teleskopie Gospodarczym mamy dla Państwa przestrogę. Trzeba uważać na tę towarzyszkę życia. W internecie mnóstwo jest programów komputerowych, które czekają na przejęcie naszych numerów kart. Ich twórcy chcą sprzedać te numery, by ktoś zrobił zakupy z naszego konta. Na forach internetowych hakerów pojawiają się nawet konkretne sumy za ukradzione, za ukradzione numery kart. O szczegółach tego karcianego biznesu opowiedział nam specjalista z Poznańskiego Centrum Superkomputerowo-Sieciowego.
Są znane wręcz ceny, jakich mogą spodziewać się osoby posiadające i sprzedające takie dane na tym czarnym rynku. Niestety często bywa tak, że nawet w takich instytucjach, które powinny cechować się bardzo wysokim poziomem zabezpieczeń, no jednak do tego wycieku danych dojdzie i później tego rodzaju bazy są najczęściej oferowane do sprzedaży osobom, które przy pomocy uzyskanych w ten sposób danych dokonują następnie oszustw finansowych. Sam numer karty kredytowej bez żadnego rodzaju dodatkowych informacji o możliwym stanie konta, o jakichś dodatkowych poświadczeniach umożliwiających transakcję, to nawet zaczyna się od kwoty dwóch dolarów amerykańskich.
Natomiast zwykle bywa tak, że tych numerów trzeba kupić troszkę więcej, jak gdyby w pakiecie. Są też większe kwoty, jeżeli mamy konto, o którym wiemy, że jest na nim bardzo dużo środków finansowych, jeżeli przestępca może to zagwarantować, to za dostęp do takiego konta można zapłacić kilkaset, czasem kilka tysięcy dolarów.
Ten biznes rozwinął się ponoć tak bardzo, że dziś, jeśli ktoś kupuje często wiele numerów kart, może dostać nawet rabat. A teraz zasady dla Państwa bezpieczeństwa kart kredytowych w internecie. Przygotowaliśmy pięć takich zasad. Zasadą numer jeden jest pilnowanie swojego numeru. Chodzi o to po prostu, by robić zakupy w takich sklepach internetowych, które znamy, które cieszą się dobrą opinią internautów. Poza tym możemy sprawdzić przecież, kto jest właścicielem takiego sklepu internetowego, któremu dajemy swój numer karty. Zasada numer dwa to phishing stop. Z angielskiego phishing to łowienie rybek. Pytanie, czy my chcemy stać się taką rybką. Chodzi o to, że dostajemy takie maile, w, którym, w których prosi nas ktoś o to, byśmy podali swój numer karty kredytowej i najlepiej jeszcze swój PIN. Nie odpisujemy, proszę Państwa, na takie maile, bo przecież i bank, i my znamy swój numer, więc osobom trzecim nie warto go podawać. Kolejna zasada to aktualny antywirus, program antywirusowy na naszym komputerze, bo tylko taki może doprowadzić do tego, że program, który zbiera takie numery kart, nie zainstaluje się na naszym komputerze. A stąd wychodzi zasada numer cztery, czyli tylko własny komputer. Otóż okazuje się, proszę Państwa, że nie powinniśmy dokonywać zakupów kartą kredytową w internecie w kafejkach internetowych, bo tam nie dość, że może nie być wręcz antywirusa, to może ktoś specjalnie zainstalował taki program, żeby numer naszej karty kredytowej zabrać. No i ostatnie. Ostatnia zasada to limit na karcie. Chodzi o to, że dzisiaj banki umożliwiają wprowadzenie limitu na transakcje internetowe w naszym, naszą, za, za pomocą naszej karty. Na przykład można ją ustawić na pięćdziesiąt złotych. Jeśli będziemy chcieli kupić coś droższego, to wystarczy wtedy czasowo ten limit zwiększyć. Potem trzeba jednak pamiętać, by z powrotem wrócić do takiej bezpiecznej sumy, bo przecież nikt z nas nie chce, by z całej karty kredytowej zniknęły pieniądze.
Świat się kręci i już nie idzie, ale wręcz biegnie do przodu, a za nim podążają firmy wykorzystujące nowoczesne systemy informacyjne, informatyczne, usprawniające zarządzanie przedsiębiorstwem. Tylko zanim coś, co ma usprawnić zarządzanie, zacznie działać poprawnie, ktoś musi się nauczyć obsługiwać tego rodzaju systemy. Pracownicy znający obsługę najnowocześniejszych systemów informatycznych są dziś na wagę złota. Tylko jak się tego nauczyć? Na przykład na studiach podyplomowych. Dziś ze mną w studiu są doktor Michał Fliger, kierownik studiów podyplomowych Zintegrowane Systemy Zarządzania Nowoczesnym Przedsiębiorstwem klasy E R P dwa na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Witam. Oraz pani Małgorzata Michalczak, opiekun studentów.
Dzień dobry, witam.
Zintegrowane systemy zarządzania nowoczesnym przedsiębiorstwem brzmi bardzo profesjonalnie, bardzo biznesowo, ale też dość ogólnie. Co to za studia? Czego można się na nich nauczyć?
To są studia, które związane są typowo z zarządzaniem informacjami w organizacji, tak jak pani na początku powiedziała. Otóż ym, obecnie mamy do czynienia z informatyzacją zarządzania, y, która obejmuje różne obszary działania przedsiębiorstwa. Y, I w związku z tym y, tworzone są systemy, które umożliwiają profesjonalne zarządzanie w pewnych obszarach organizacji. No i u nas można się nauczyć, y, jak dany system obsługiwać sprawnie, tak aby można było dane stanowisko, które z tym jest akurat w organizacji związane, sprawować.
Studia te skierowane są dla wszystkich, ale szczególnie zachęcają Państwo panie. Dlaczego?
Serdecznie zapraszamy wszystkie panie, ponieważ te studia też mają za zadanie wyrównać szanse na rynku pracy, podnieść kwalifikacje właśnie wśród kobiet, zachęcić kobiety, żeby tutaj inwestowały w swój rozwój i kształciły się, dostosowywały się do ciągle zmieniającej się sytuacji na rynku pracy.
Duże jest zainteresowanie ze strony pań właśnie tymi studiami?
Bardzo duże jest zainteresowanie, choć część, wydaje mi się, kobiet nie wierzy w swoje siły i z takim wahaniem pyta o szczegóły dotyczące tych studiów podyplomowych. Także ja bardzo zachęcam, ponieważ nie trzeba jakby pracować na tych systemach, żeby móc w tych studiach uczestniczyć, ponieważ te studia są tak przygotowane, że osoba, która nie pracuje na systemach, będzie jakby przygotowana do ewentualnej pracy w przyszłości.
Jeśli mówimy już o pracy na systemach, Panie Michale, czy kobiety dziś troszkę odstają od mężczyzn, jeśli chodzi o obsługę takich nowoczesnych systemów?
Nie, nie, to nie jest kwestia tego, czy ktoś jest na, na, na rynku pracy lepszy czy gorszy pod względem umiejętności. Bardziej tutaj szedłem w kierunku tym, że jednak mężczyzn jest ilościowo więcej. Są to jakby z, z, gdzieś zakodowane stereotypy, że tego typu systemy, czy profesjonalizacja zarządzania, informatyka w zarządzaniu jest to ten obszar, który jest jakby zarezerwowany dla mężczyzn. Tak nie jest, ponieważ nasze doświadczenia pokazują, że kobiety również bardzo dobrze dają sobie radę, a wręcz dzięki takim wrodzonym cechom jak skrupulatność, dokładność, umiejętność myślenia o wielu detalach naraz, bardzo często dają sobie radę lepiej.
No dobrze, ale złośliwi mogą powiedzieć, na studiach nauczysz się tylko teorii.
No, u nas nauczysz się jednego i drugiego. Krótko mówiąc, z założenia mamy nasze studia podzielone na dwie części. Pierwsza część jest częścią faktycznie teoretyczną, ale bez tego się nie da. Poza tym no, teoria ma to do siebie, że również inspiruje troszeczkę nasz rozwój. Ale druga część studiów jest już typowo częścią praktyczną, gdzie studenci pracują na komputerach, na systemach, z profesjonalnymi wykładowcami, którzy no, wdrażają ich typowo już do pracy w przedsiębiorstwie.
Pierwsza edycja tych studiów już się zakończyła, teraz trwa nabór na drugą edycję. Ile osób Państwo przyjmują?
Na każdej edycji mamy po sześćdziesiąt osób, czyli mamy trzy specjalizacje po dwadzieścia osób. Są to takie specjalizacje jak administracja, zarządzanie logistyką oraz zarządzanie finansami.
sześćdziesiąt osób już właściwie wypuszczamy teraz z pierwszej edycji i obecnie trwa nabór na drugą, czyli przyjmujemy również trzy razy dwadzieścia, a więc limit wynosi sześćdziesiąt osób.
Wrócę jeszcze do tych kobiet. Wiele kobiet może rezygnować z tego rodzaju studiów, bo wiadomo, dom, dzieci, często praca. Jak to wszystko pogodzić?
I ja muszę powiedzieć już teraz z obserwacji, z doświadczeń, kończymy właśnie tą edycję, tak jak pan doktor tutaj wspomniał. Muszę powiedzieć, że kobiety świetnie sobie radzą na tych studiach, nawet takie, które w ogóle nie miały do czynienia z tym systemem. Świetnie sobie radzą. Kończ, właściwie wszystkie kobiety, wszystkie kobiety, które brały udział w studiach podyplomowych, ukończyły je. Świetnie poradziły sobie w połączeniu obowiązków zawodowych, osobistych i również w udziale na studiach podyplomowych. Także bardzo zachęcamy naprawdę panie, bo panie bardzo rzetelnie, skrupulatnie podzieliły sobie czas i, i świetnie sobie tutaj poradziły na tych studiach.
Czyli można pogodzić, jeśli się chce.
Sądzę, że można.
Studia te są bezpłatne?
No, studia nie są do końca bezpłatne, ale są powiedzmy prawie, prawie za darmo. Są one dofinansowane przez Europejski Fundusz Społeczny. I tutaj mogę powiedzieć, że studia takie, jeżeli w ogóle są oferowane na rynku wolnym, to są to studia, które są drogimi studiami, są dość specjalistyczne i one potrafią kosztować w granicach dziesięć tysięcy złotych. U nas dzięki dofinansowaniu koszt wynosi tysiąc sto pięćdziesiąt jeden złotych dokładnie, a więc no, jest to kwota, która jest kwotą naprawdę okazyjną, jeżeli chodzi o tego typu obszary zarządzania.
Jeśli ktoś, a na pewno ktoś się zainteresował tymi studiami, gdzie można znaleźć więcej informacji?
Więcej informacji można znaleźć na naszej stronie internetowej e r p dwa kropka com kropka p l. Tam znajdziecie Państwo wszystkie namiary telefoniczne i wszystkie kwestie związane z administracyjną procedurą. Obecnie trwa nabór do szóstego lutego, także no, zapraszamy Państwa, żeby już teraz nie wahać się, nie zastanawiać, tylko składać dokumenty.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
W Teleskopie Gospodarczym czas na przegląd tygodnia. Zaczynamy od nie najlepszych danych z rynku wydawniczego. Wydawać by się mogło, że pogoda i długie zimowe wieczory sprzyjają czytaniu książek. Nic bardziej mylnego. Aż jedna czwarta Polaków w ogóle po nie nie sięga. Te zatrważające statystyki dobija wyższy pięcioprocentowy V A T. Średnia cena książki w ubiegłym roku wzrosła o dwanaście procent do prawie trzydziestu ośmiu złotych pięćdziesięciu groszy. Z tego powodu sprzedaż książek spadła aż o osiem procent. Słabe wyniki notuje także rynek podręczników. Analitycy alarmują, że uczniowie obywają się bez nich, na przykład kopiując tylko fragmenty. Lubisz sok pomarańczowy? Sprawdź stan swojego portfela. Cena tego najpopularniejszego na świecie napoju wzrosła od początku roku aż o jedną czwartą. Na światowych giełdach funt soku pomarańczowego kosztuje dwa dolary dwanaście centów. Polscy konsumenci już to odczuli. Na sklepowych półkach ceny poszły w górę średnio o pięćdziesiąt groszy na litrze.
A wszystko przez środek grzybobójczy zakazany w U S A, a odkryty w dostawach soku z Brazylii. Feralne partie już zostały wycofane, ale plotka poszła w świat. A że Brazylia jest największym producentem soku z pomarańczy na świecie, przetwórcy straszą, że może go zabraknąć na sklepowych półkach, jeśli brazylijski sok zostanie całkowicie wycofany z rynku. Inspektorzy skarbowi znów w natarciu. Tym razem sprawdzają sklepy, bary i restauracje. Wszystko w ramach akcji Nie bądź jeleń, weź paragon. Chodzi o to, aby sprzedawcy uczciwie rejestrowali sprzedaż na kasach fiskalnych i przestrzegali zasad uczciwej konkurencji, a klienci mieli dowód zakupu. Inspektorzy szczególnie skrupulatnie będą kontrolować miejscowości turystyczne, w których podczas rozpoczętych właśnie ferii zimowych jest największy ruch i największa pokusa na nieuczciwy zarobek. Akcja już w ubiegłym roku przyniosła efekty. Ministerstwo Finansów chwali się, że dzięki niej skontrolowani przedsiębiorcy wpłacili aż o dwadzieścia procent podatku od sprzedaży więcej niż w analogicznym okresie roku dwa tysiące dziesiątego. Ci nieskontrolowani wpłacili do budżetu państwa tylko około pięć procent więcej. W teleskopie gospodarczym prawie dojechaliśmy do końca, ale prawie. A skoro
A skoro o jeżdżeniu mowa, to nie... To trzeba powiedzieć o paliwie, a dokładnie o tym, że strasznie szaleją nam ceny paliw. My dla Państwa przygotowaliśmy specjalną prezentację, bardzo prostą, która no niestety okaże się smutna na końcu, ale zacznijmy od początku. Kiedy byśmy z Poznania dzisiaj chcieli wyjechać tym oto naszym przykładowym samochodem, który załóżmy pali dziesięć litrów na sto kilometrów, płacimy za paliwo, dajmy na to sto złotych, no to jedziemy, Aniu, no więc dojechalibyśmy, okazuje się, proszę Państwa, do Łęczycy, jakieś sto osiemdziesiąt kilometrów, tak mniej więcej.
sto złotych.
W związku z tym za sto złotych tym samochodem byśmy dojechali, gdybyśmy kupili paliwo dzisiaj na stacji benzynowej.
Za sto złotych.
Okazuje się, że paliwo tak strasznie wzrosło, jeśli chodzi o ceny, że jeśli kupilibyśmy także za sto złotych paliwo w dwa tysiące czwartym roku, to i tu uwaga, sto kilometrów dalej w stronę Warszawy moglibyśmy przejechać, dojechalibyśmy aż do Żyrardowa. dwieście osiemdziesiąt kilometrów, nawet jeszcze by starczyło nam, żeby po Żyrardowie troszeczkę pojeździć sobie. No, strasznie to wygląda. Takie są różnice w cenach paliw. sto kilometrów przez ile lat? osiem.
Osiem lat, prawda jest niestety okrutna. Tylko czy ten samochód musi koniecznie jeździć na benzynie? Może lepiej gaz, bo diesel ostatnio też szaleje.
Też szaleje.
O tym nasz reporter Bartosz Kosiorek.
Trzy złote za litr benzyny. Ciężko uwierzyć, że kiedykolwiek płaciliśmy tyle za dziewięćdziesiątkę piątkę. To cena sprzed dziesięciu lat. Dzisiaj na stacjach benzynowych zostawiamy rekordowe kwoty. Tylko w ostatnich dwóch latach ceny wzrosły prawie o połowę, zbliżając się do granicy sześciu złotych. Co pan myśli na temat cen paliw?
Myślę, że są bardzo wysokie.
Mhm.
Mm, Coraz bardziej rosną. Ja się zastanawiam, czy się nie przesiąść na komunikację miejską.
No mogłaby być tańsza.
Dużo tańsze.
No nie mogą być ceny wyższe niż y, zarobki.
pięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy za litr oleju napędowego i pięć sześćdziesiąt za bezołowiową dziewięćdziesiąt pięć to średnie ceny paliw w kraju. Powodów podwyżek analitycy rynku paliwowego doszukują się w napiętej sytuacji na Bliskim Wschodzie. Sami kierowcy jako główny powód rekordowych cen podają coraz ciaśniej zaciskającą się na ich szyjach pętlę podatkową. Eksperci mówią wprost, decydując się na samochód, zacznijmy kierować się ekonomią.
Jeśli jeździmy dużo, to warto myśleć o silniku diesla. Auto jest na pewno droższe, eksploatacja jest jednak tańsza. Mimo że cena ropy już przewyższyła cenę benzyny czy etyliny, jednak zużycie tego środka napędowego, czyli oleju napędowego, jest dużo mniejsze w silniku diesla.
Ceny wzrastają, a ci, którzy dotąd sceptycznie podchodzili do alternatywnych paliw, powoli się do nich przekonują. Serwisy oferujące instalacje gazowe przeżywają prawdziwe oblężenie.
Potrzebny jest też reduktor do zamontowania, żeby gaz przechodził w stan gazowy.
Samochód, który mniej więcej pali dziesięć litrów benzyny, na, na stu kilometrach ma pan oszczędność dwudziestu złotych. dziesięć tysięcy kilometrów to już jest dwa tysiące złotych w kieszeni. Biorąc pod uwagę, że instalacja średnio kosztuje w granicach dwóch do dwóch i pół tysiąca złotych, po dziesięciu tysiącach takie, taka inwestycja nam się zwraca.
Mamy wtryskiwacze gazowe na każdy cylinder osobne.
Paliwowe oszczędności to solidna dźwignia rozwoju. Coraz częściej mówi się o silnikach elektrycznych, a nawet instalacjach, które pozwalają jeździć na mieszance wody i paliwa. Czy tak będzie wyglądała motoryzacyjna przyszłość?
Kiedyś mówiliśmy o silnikach Wankla, niestety słabo się przyjęły. Myślę, że wodór przed nami, a to jeszcze traktujmy jako ciekawostkę. Myślimy na razie o silnikach elektrycznych.
Myślę, że to będzie na razie kwestia nieopłacalna, ponieważ koszt takiej iniekcji się już kształtuje między czterdzieści a pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jednakże później koszt przejechanego stu kilometrów, yy, gdzieś tam balansuje w granicach złoty pięćdziesiąt dwóch złotych.
Dla tych, którzy nadal nie czują się przekonani, pozostaje zmiana stylu jazdy.
Przypomnijmy sobie elementarne zasady ekojazdy. Nierozgrzewanie samochodu przed ruszaniem, dalej płynna regulacja, dodawanie odpowiednio gazu, mniejsze używanie pedału, pedału przyspieszenia i hamowania. Jedźmy delikatniej, poczytajmy o ekojeździe lub zapiszmy się na specjalistyczne kursy, żeby jeździć lepiej, oszczędniej.
Bartosz Kosiorek, Teleskop Gospodarczy.
Drogo, pani, drogo.
Bardzo drogo. Może alternatywne środki komunikacji?
Pozost- no właśnie. Na co się przesiadamy?
Rower.
To ja skuter.
Tylko pytanie, kto kogo będzie podwoził do pracy?
To ustalimy pewnie po programie, bo można skorzystać też z komunikacji miejskiej.
Miejskiej na przykład.
Wtedy wszyscy będziemy się podwozić do pracy.
Dokładnie, ale bilety M P K też mają w Poznaniu zdrożeć.
Spotkamy się z Państwem za tydzień, w czwartek o osiemnastej.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.